Przysiadów, no.
Tak, tyle jebłem. Jak miałem 8, 19 lat.
No. No to ciebie właśnie tam brakowało tego.
Ale ja nie piłem, kurwa. A picie robi swoje.
To dobra, to dawaj, to robimy, no.
Dawaj. Dawaj.
No to dobra, to dawaj, czekaj.
Lecimy. Widzowie, na kogo stawiacie? Pytam się.
Czekaj, dam kamerę na ciebie.
Nie, na siebie kurwa daj.
<laughs> No ja będę obok ciebie, będziesz widział, czy robię.
No. Tylko jak mi noga ucieknie, to nie patrz się na to.
No. No, to czekaj, to jeden To czekaj, jeden przysiad, żeby było widać, czy cię widać, czy nie widać, bo nie wiem, czy cię widać, czy nie.
Ona może cofnąć się tego. Widać mnie.
Widać cię? No widać.
Tak.
A jak cię nie widać? O to dobra, to tak dam, no.
No. No dawaj.
No to zaczynaj, no.
Dawaj.
No ale jakie ty chcesz te przysiady? Bo ty pewnie masz jakieś ukraińskie, nie?
Normalne. Nie.
Bo to wszystko inaczej.
Polskie, polskie tego.
To ty robisz wszystko inaczej. Aha, to takie ze składanymi rękoma.
Tak.
Aha, dobra.
Tego.
No dobra, to jedziemy, no to dawaj, no.
No, dawaj.
No. No co, już?
Ty. Prostuj ręce tak.
No gdzie mam, kurde, no mam prosto, dobra, dawaj dalej, ja nie odpoczywaj.
No. No to dawaj.
Nie? I właśnie czegoś tam brakowało i to właśnie ciebie brakowało.
Cię. Ty, na kamerze ci nie widać, kurwa.
No dawaj dalej, co oszukujesz?
No to ty oszukujesz.
No co?
Kamerki nie dałeś na siebie.
Ty już specjalnie odpoczywasz teraz.
Nie.
Ale przecież widzisz, że robię. Widzisz?
Nie.
Dobra, oszukujesz.
Kamerkę na siebie.
Nie masz siły już i kręcisz.
Masz. Dawaj.
No. No i co? Gdzie? Co?
<laughs> Boisz się?
Ja bez majtek jestem, człowieku.
A co? Też matek nie mam. Ha, za cienki jesteś dla mnie. <laughs>
Dobra, nie masz już siły. Ale dobra, ale powiem ci, że i tak ci dobrze poszło, nie? No tak no, ze 30 można by ci zaliczyć tych. No.
Jak ja 50 nie byłem ci.
Nie, no dobrze ci nawet poszło.
A ty 30.
Dobrze ci nawet poszło. Ci powiem.
Dobra, polej kurwa wody chyba z kranu, co nie?
Może by coś się było.
<laughs> Normalnie mówię wam. <laughs>